Witam Państwa na kolejnym naszym spotkaniu. Dzisiaj ciąg dalszy obalania mitów. I żyli długo i szczęśliwie, a ja powiem tak, życie to nie bajka. Wychowani jesteśmy na bajkach, mitach, legendach, opowieściach. Wszyscy pamiętamy, jak wieczorem, albo prawie wszyscy pamiętamy, jak wieczorem rodzice opowiadali nam bajki. Dzisiaj puszczane są dzieciom na tabletach i one się z reguły dobrze kończyły. Księżniczka była w wieży, rycerz przyjeżdżał na koniu, pokonywał yy, wszelkie przeszkody, walczył ze smokami, obalał czarownice i prze, przechodził przez tysiące różnych utrudnień, żeby zdobyć swoją księżniczkę. I nie wiem, czy pamiętacie, ale z reguły bajki się właśnie na tym kończyły, że żyli długo i szczęśliwie po pokonaniu wszystkich tych trudów. No i tak jest też w życiu. Kiedy się wzajemnie o siebie staramy, uwodzimy się wzajemnie, jest czas wielkiej fascynacji, e, dopasowywania się wzajemnie. E, wróćcie Państwo do poprzedniego naszego spotkania, jak to kwestionuję. Przychodzi czas, e, kiedy mówimy sobie tak, albo sakramentalnie, albo się po prostu dogadujemy, tak jak to w dzisiejszych czasach, że zaczynamy wspólne życie. No i wychowani na tych mitach i tych bajkach, e, tak naprawdę nie wiemy, co ze sobą dalej. Z reguły wychowani jesteśmy w myśl tego, że kobieta ma swoją działkę księżniczka do zrobienia, a rycerz ma swoją działkę do zrobienia. Rycerz ma wszystkie smoki dookoła y, usunąć z dróg, y, zadbać o to, żeby w domu były zasoby, czyli pójść na wyprawę wojenną, przywieźć łupy, a księżniczka ma siedzieć w domu, zajmować się komnatami, ewentualnie wychowywaniem dzieci. I znowuż zauważmy, że te bajki już nie działają. Albowiem nasze <laughs> księżniczki dzisiaj to kobiety z reguły pracujące.
mające całą masę rzeczy do zrobienia, a nie tylko komnaty do ogarnięcia. A nasz rycerz nadal pozostał z reguły w micie, że jego rolą życiową jest przynieść do domu z wypraw wojennych łupy. Czy to dzisiaj działa? Nie. Czy to się przekłada na życie w parze? Tak. Ponieważ kobiety mało że ogarniają nadal te komnaty i wychowują y, mniej czy więcej dzieci, nawet jeżeli nie ma dzieci, to ogarniają komnaty, zarabiają i przynoszą z wypraw wojennych takie same łupy, często już dzisiaj większe niż nasi rycerze, a nasz rycerz został nadal w schemacie, który już dzisiaj nie hula. I kiedy schodzą, zjeżdżają do wspólnego zamku, yy, księżniczka już nie czeka pachnąca, tylko często jest mega zmęczona. Nie wita już swojego oblubieńca, który wrócił z wyprawy. Oblubieniec wraca, wraca i kurczę, nie ma pachnącej księżniczki, a jest zmęczona e, kobieta, która wraca i chce wypocząć. Co się wtedy dzieje? Zaczynają się ze sobą bardzo kłócić, dlatego że role, w które nas wbito pokoleniowo, one już dzisiaj są absolutnie nieadekwatne do rzeczywistości. Jak się wtedy od nowa spróbować odnaleźć? Trzeba zakwestionować bajki i mity, w których zostaliśmy wychowani, które nas ukształtowały, które tak naprawdę tworzą nasze przekonania, które na co dzień ze sobą nosimy, które konstytuują nasze postrzeganie e, życia i rzeczywistości. Co dalej? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, co forują dzisiejsze media. Po dniu ciężkiej pracy i dla księżniczki, i dla rycerza, kiedy siadamy przed dzisiejszą bajką, czyli wielkim telewizorem, który dominuje w naszych domach, nadal szukamy na pocieszenie filmów, które mówią o tym, że są życiowe perypetie, ale mimo wszystko e, One się dobrze kończą. Kobiety szukają telenowel, komedii romantycznych, sięgają po książki dalej, że gdzie było, żyli długo i szczęśliwie. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób próbują sobie zminimalizować dysonans poznawczy, który niesie życie codzienne. Na chwilę to daje ulgę. Wieczorem poczytamy sobie, jak to gdzie indziej jest fajnie i bajkowo, ale w dłuższej perspektywie tak naprawdę robi nam to wielkie kuku. Ponieważ do naszego codziennego życia, w którym zgoła bajkowo nie jest, wracamy z dużym poczuciem e, niepokoju wewnętrznego. Co ze mną jest nie tak, że u nich wszędzie jest dobrze, a u mnie źle? Zadam pytanie, a gdzie jest tak bajkowo dobrze? Czy znacie takie pary, gdzie ona nadal jest księżniczką, a on nadal rycerzem? Ona pachnąca na niego czeka, a on przynosi jej e, łupy z wyprawy. Pewnie gdzieś znajdziemy. Pewnie u tych mega bogatych ludzi, którzy tak sobie życie poustawiali, że kobitki siedzą na jachtach, a faceci przynoszą z biznesu ogromne pieniądze. Czy dużo takich ludzi jest? Nie. To jest może dwa procent na całym świecie. Większość z nas żyje poza bajką, żyli długo i szczęśliwie. Większość z nas żyje w codzienności, która zgoła daleka jest od idylicznego zakończenia, idylicznego życia. Nie wiem, czy oglądaliście poprzedni, poprzednie spotkanie ze mną, gdzie y, proponowałam Państwu zamianę paradygmatu y, dwóch połówek jabłka na i, i kwestię dopasowywania się, żeby stworzyć całość, czyli czytaj księżniczka czekająca na rycerza, a rycerz zadowolony, że on z tymi łupami i wrócił i ona czeka. Proponowałam Wam y, paradygmat y, dwóch strumieni niezależnie płynących, niezależnie się realizujących. Dlaczego? Albowiem to jest dzisiejsza rzeczywistość. Czy patrzycie na życie i widzicie inne stateczki? Widzicie. Tylko jakoś tak zawsze jest, że wydaje Wam się, że na tych innych stateczkach jest bajka, a w naszym, na naszym stateczku jakoś ta bajka się nie toczy. Tylko skąd dookoła tyle singli? Skąd dookoła tyle ludzi, którzy nie chcą żyć w stałych parach?
Powiem Wam Państwo skąd. Stąd, że bajki, mity już dzisiaj, te bajki, te mity, na których myśmy byli wychowani, dzisiaj nie mają już nic wspólnego z rzeczywistością. Dlatego ludzie, którzy kwestionują stare rozwiązania, którzy widzą, że bajki ich rodziców nie kończyły się happy endem. Przynosiły często dramaty, piekła, awantury w domach, dlatego że ludzie nie nauczeni byli, jak w tych parach przez całe lata żyć. Że w tych parach zupełnie inaczej trzeba znaleźć rozwiązanie, inno, in, inny kompromis między sobą wytworzyć niż dopasowanie jednej osoby do drugiej osoby. Kompromis to jest dzisiaj nowa bajka. Nowa bajka płynących dwóch niezależnych strumieni. Kiedy młodzi ludzie odnajdą swoją rzeczywistość, kiedy podążą za własnym głosem, za własnym wyzwaniem, za własnym rozwojem, od nowa będą pisali własne bajki, ale nie, nie już ona pachnąca w domu, a on przynoszący łupy. To będą zgoła inne bajki. Czy potrzeba nam na to czasu? Tak. Może pokolenie, może dwa. Kiedy kwestionując niedziałającą już przeszłość, niedziałające już mity, które się dzisiaj nie sprawdzają, nowe pokolenia utworzą swoje własne mity o tym, jak księżniczka może być księżniczką, a książę czy rycerz księciem, ale inaczej już ze sobą kooperują. Inną piszą wspólną historię. Inaczej podział obowiązków między nimi wygląda. Kiedy sobie też pomyślimy, że jesteśmy absolutnie różni chociażby yy, w kwestii budowy mózgu, że już nasze mózgi determinują to, jak postrzegamy świat, jak chcemy, jak, jak rozumiemy innych ludzi i jak chcemy żyć. Jeżeli skupimy się chociaż na pierwszej podstawowej funkcji naszej głowy, tym, że w tych naszych głowach już jest zróżnicowanie, zaczniemy szukać nowych dróg, które będą nam pomagały żyć ze sobą. Nie w starych bajkach, nie w starych mitach, a w nowej, zgoła innej rzeczywistości.
I znowuż, kończąc dzisiejsze spotkanie, chciałam Państwu polecić według mnie doskonały artykuł, link będzie zamieszczony pod filmikiem, który pokazuje, jak myślenie schematyczne o roli kobiety i o roli mężczyzny, o tym, czy kobiety powinny się dopasowywać do mężczyzn i czy potrafią żyć bez mężczyzn, i czy mężczyźni powinni być dominujący i czy naprawdę dobrze im z tą dominacją. O tym będziemy rozmawiali przy następnym naszym spotkaniu. Sugeruję, zapoznajcie się z doskonałym artykułem psychologa. Serdecznie Państwa pozdrawiam. Życzę cennych i mądrych refleksji. Piszcie, dyskutujcie ze mną, bardzo chętnie Wam na wiele pytań odpowiem. Dziękuję, życzę miłego dnia i spokojnego.